Już umalowałam, przyjdę ci na wózku zrobić. No, no dobrze, no.
Jeszcze jesteśmy to... Dobrze, dobrze. No to jak, Kasiu? No my będziemy po jednym?
To po jednym.
Po jednym! No. trzy, dwa, jeden, start! Zaraz zaczynamy, więc najpierw o, świeżutki aloesik otwieramy, bo tyle gości na tym kwadrans z Olą, że po prostu ten aloes jak woda u nas płynie, tak? Dokładnie. Więc mamy aloesik, e, oczywiście z letnią wodą, tak?
Tak.
Na taką pogodę najlepsza sprawa. No to Kasiu, twoje zdrowie dzisiaj.
To nasze.
Twoje, nasze.
Nasze.
Więc kochani, aloesik. Ktoś jakby chciał dużo energii, to zapraszamy.
Pyszne.
Pyszny. Więc super. Kochani, zbierajcie się, zbierajcie, udostępniajcie transmisję. Kwadrans z Olą zaczynamy. Dzisiaj wyjątkowo, ponieważ dzisiaj jest środa. Witam Was serdecznie i mojego wspaniałego gościa, Kasia Kopeć, która wczoraj odebrała nagrodę, zdobyła trzecie miejsce w naszym wspólnym odchudzanie projekt numer dwa. I to jest właśnie nasza zwyciężyni. Kasiu, gratuluję jeszcze raz, bardzo się cieszę.
Dziękuję.
Zrobiłaś po prostu furorę. Jeszcze wrzuciłaś swoje wczorajsze zdjęcie na Facebooka z nagrodami, które otrzymałaś. To tam po prostu gratulacje, można powiedzieć, z całego świata do ciebie płyną.
Pochwaliłam się.
Pochwaliłaś się. Dobrze. A, tak, nastawimy tutaj. Dlatego słuchajcie, dzisiaj kwadrans jest właśnie wyjątkowo specjalnie, bo mamy specjalnego gościa. Powiedz, Kasiu, jak ci minął cały tydzień, cały miesiąc? Jak ty w ogóle się czujesz może po wczorajszym dniu, jak odebrałaś tą nagrodę? Jak, jakie wrażenia? Jak ci się impreza podobała?
No.
<laughs> Nagrody!
<laughs> Wręczenie, cała gala, można powiedzieć prawie, że cała gala była super.
Mhm. Mhm.
Towarzystwo tak samo, bardzo, bardzo sympatyczne panie i panowie, bo też brał pan udział, który też zdobył miejsce drugie.
Mhm. Tak. Drugie. <laughs>
Pobił mnie, <laughs> niestety, ale powiem tak, że naprawdę to jest super. Nagrody to jest tak jakby dodatek do tego, że zgubiłam te dziesięć kilo, ponad już, ponad już, ponad już dziesięć kilo.
Ponad, już ponad. Już. No, no.
To taki miły akcent do tego wszystkiego, bo można powiedzieć, że już wygrałam w momencie, kiedy zgubiłam te kilogramy, tak?
Mhm.
Nie, to jest, to jest właśnie, to najważniejsze chyba jest.
Kasia jest w ogóle niesamowitą kobietą. Poznałam Kasię właśnie jak przyszłaś do mnie do salonu trzy lata temu.
Tak.
Robiłaś kiedyś włosy i tak po prostu zaczęła się nasza przyjaźń i mniej więcej, no przyjaźń to teraz się tak stworzyła, ale no wiadomo, od słowa do słowa i tak wiedziałaś, że zajmuję się profilaktyką zdrowia, właśnie tym aloesem.
Tak.
I co cię skłoniło do tego, że skusiłaś się jednak wstąpić do tego projektu?
Czy chyba bardziej zdrowie?
Zdrowie.
Zdrowie, tak, bo ponieważ problemy z kolanami, nadwaga duża i oczywiście nie jest miło, kiedy się słyszy od lekarza, proszę zgubić wagę. <laughs> Tak?
Proszę zgubić wagę, no właśnie.
Proszę zgubić wagę i wtedy porozmawiamy, tak?
Mhm.
Więc to chyba mnie bardziej zmotywowało. No i coś zrobić w swoim życiu trzeba było już, bo no jednak wygląd też się liczy, a przede wszystkim samopoczucie <laughs> jest dobre i więcej energii człowiek ma w tym momencie już, tak?
No najważniejsze. Tak.
To jest dużo daje.
No to, no to teraz ty czujesz to, co do mnie mówią, że Ola, pozazdroszczę tej energii, tego wszystkiego.
Tak.
Teraz już to weszłaś, można powiedzieć, w te, nie, w moją skórę.
Już. Tak. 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 Znaczy no jeszcze w twoją skórę.
No jeszcze nie.
<laughs> Nie, w twoją skórę to jeszcze nie weszło mi, długo mi będzie, <laughs> zanim to do, dotrwa. No ale nie, nie pozostaje na tym, że tylko do dziesięciu spadną. Będę starać się jeszcze do swojej wagi wymarzonej.
Mhm. Nie, tak.
Taki cel osiągnąć to jeszcze do czerwca trochę mam i mam nadzieję, że to zrealizuję do czerwca, a później to utrzymam, bo najważniejsze jest to utrzymać jeszcze, tak?
Tak. Tak. No bo właśnie chciałam powiedzieć, że my mamy projekt zakończony numer dwa, ale to nie znaczy, że już na laurach spoczęliśmy, tak?
Spoczywamy, tak.
Bo oczywiście dalej nasz, nasza grupa pracuje, dalej się motywujemy. Dzisiaj też zostało, też napisałam na grupie piętnastego wymiary, tak?
Wymiary, <laughs> waga i trzydziestego, tak?
Rano ważymy się, waga, więc ja dalej notatki robię i kontrola jest, trzydziestego tak samo, ponieważ są marzenia i są cele, które po prostu gdzieś tam mamy w tyle głowy i do tego dążymy i staramy się.
Kontrola. Tak.
I właśnie ta motywacja potrzebna, żeby tutaj podtrzymać też to, nie?
Tak.
No.
Ale i to teraz na przykład też nawyk ten, że właśnie nie odpuszczam i jednak chodzę na spacery, w zależności od tego, jak mi zmiany w pracy wypadają, więc korzystam. Najlepiej jest rano chodzić mi, no, te kilometry.
Ja tutaj powiem, bo Kasia jest taka skromna, ale to jest niesamowita kobieta. Jeżeli ktoś by chciał dołączyć się do kijków, to po prostu wystarczy do Kasi się odezwać.
To zapraszam.
Taką motywację tutaj w grupie, codziennie filmik. Ja już tu na kijkach, szósta albo wieczorkiem, nieważne czy mrozy, czy nie mrozy, Kasia twardo filmik na grupę już jest, już było tego i przy niej po prostu nie było łatwo. Każdy musiał tam.
A później ile kilometrów zrobiłam?
Ile ki- a właśnie, i zawsze właśnie te, te zdjęcie było, więc dawałaś po prostu taką tą siłę i dziewczyny się do ciebie też potrafiły, do, dołączały, tak.
<laughs> Ile kilometrów? Tak. Dołączają. Tak.
Więc Kasiu, to już wiemy, że masz tą pasję właśnie te, te kijki i codziennie je realizujesz.
Realizuję.
No widzicie, nieważne, nieważne jaka pogoda i po prostu idziesz do przodu i brniesz.
No i tak. No chyba że deszcz będzie padał, co mam nadzieję, że nie będzie tym problemem, <laughs> że nie, za nie cały dzień będzie padał i tak, to deszcz.
No. Jak tym mrozy dałeś radę, to i to nie będzie problemu.
E, powiedz, co, co jeszcze takiego e, dało Ci właśnie ten projekt, co takiego w życie e, przez ten miesiąc nowego się nauczyłaś?
Czy systematyczności? No i oczywiście wprowadziłam lekkie zmiany w żywieniu swoim, tak? Bo wcześniej no to człowiek, ja to w różnych porach wrzucał bardzo duże ilości, a w tej chwili no jest więcej warzyw, więcej sałaty, mniejsze porcje są, więc to chyba mi też taki nawyk dało. I systematyczność, nie?
Czyli dało się.
Tak, dało się pomimo to, że trzy zmianowe, chociaż miałam wątpliwości, że przy moich trzech zmianach pracy będę miała problem właśnie z tym, żeby to jednak te co dziewięć realizować te, te dni.
Dało. Tak. Widzicie?
Ale się dało, jest to możliwe, więc polecam dla wytrwałych. <laughs>
Tak, no to tak jak właśnie ja mówiłam, bo Kasia, jak rozmawiałyśmy na początku, czy właśnie ona da radę, bo ma właśnie te trzy zmiany, a ja mówię spokojnie, nie martw się, damy radę, ogarniemy to, więc yy, i jesteś żywym yy, dowodem właśnie, że yy, dałaś radę.
Tak.
No główna nasza yy, zwyciężczyni to była Aleksandra Wabińska, która właśnie jest tutaj z okolic Elbląga, mieszka obecnie w Niemczech. I też nasza e, wspaniała dziewczyna, która zgubiła dwanaście sześćset. No i chciałam tylko do tego nawiązać, że można było też być w grupie i być poza Elbląga, tak?
Tak.
Że to nie było jakieś oszustwo, bo Ola pokazywała, jak ćwiczy, jak, jak po prostu staje na wagę, jak robi zdjęcia, więc y, da się, da się. Więc tutaj y, ta nasza jakaś tam wymówka, że nie da się, to
Tak, to, to nie, to, to nie ma. To wymówką jest to, że my nie chcemy po prostu coś zmienić w swoim życiu, tak? To jest wymówka, a to, że się nie da, to nie jest wymówką. Tak kiedyś pani powiedziała, że nie ma e, niezdolnych kobiet, są kobiety leniwe tylko.
tak. Mhm. A.
Tak kiedyś mi pani powiedziała, że nie ma niezdolnych, są leniwe.
<laughs> I dobrze. Warto jakieś motto właśnie sobie gdzieś tam w głowie zakodować i to trzymać i tego się po prostu przypominać. Tak jak w firmie też Zdrowie i Uroda na ścianie jest napisane zatrzymaj się i zrób coś tylko dla siebie, nie?
Mhm.
Więc to jest właśnie ten moment i tutaj Kasia z tego i reszta uczestników skorzystała, więc bardzo się cieszę.
Skorzystam.
W ogóle dziękuję Wam jeszcze raz za zaufanie. Dziękuję właśnie sponsorom, bo też były fajne nagrody, które po prostu gdzieś tam motywowały, nie?
Tak.
No, dało troszeczkę takiego. No, ale wiadomo, że najważniejsze zyskałyśmy, zyskaliśmy te zdrowie, tą motywację, takie energię i to, i przyjaźnie, które po prostu powstały.
Energię, tak. No i przyjaźń nowe.
No już, już tutaj czekamy, kiedy będzie ciepło, właśnie umówimy się na, na świeżym powietrzu, więc Już, już, już jest coraz bliżej, już coraz bliżej. Co jest, co jest jeszcze ważne, istotne? Powiedz mi, Kasiu, jak, jak ten cały projekt był, bo chci- chciałam się właśnie Ciebie zapytać, czy podobało Ci się, że spotykaliśmy się co tydzień, no ja wiem, że tu jak te cykliczne, te co, co, cotygodniowe ważenie, mierzenie, te cykliczne spotkania, te urozmaicenie, czyli zabiegi kosmetyczne, tutaj warsztaty u pań, państwa Kwiatkowskich z bielizną, tak?
Ten cykliczne spotkania, tak.
No ta motywacja, czy ten messenger, czy coś byś zmieniła, czy to było potrzebne, czy jak, jak to uważasz?
Znaczy nie, no to było potrzebne właśnie te tygodniowe spotkania, nawet właśnie podzielenie się między sobą, relacje, jak zrobiłyśmy, ile zgubiłyśmy, jak się czujemy i ogółem no takie, czy nawet te, ty, co tydzień ważenie i wysyłanie do ciebie wagę.
Mhm.
No tak, patrzymy, o, zadowolenie, bo jednak te, te parę kilo zeszło, tak, <laughs> w ciągu tygodnia. No i lepiej, mówię, to właśnie się lepiej czujemy energię, no i właśnie te spotkania, że czegoś się mogłyśmy dowiedzieć. No ja nie ze wszystkich mogłam skorzystać, ale później z, re, z relacji Oli widziałam, że e, panie właśnie, czy maseczki miały nałożone, czy kosmetycznie jakieś nowości poznały i skorzystały z tego, czy nawet u państwa Kwiatkowskich spotkałyśmy się i było właśnie dowiedzenie się, jakie, jakiej bielizny powinniśmy używać najlepiej i daje dużo, daje to dużo spotkanie tego.
Mhm. Tak. Byłaś też. Daje dużo. Czyli jeżeli byś miała jeszcze raz, podsumujmy, zapisać się do Wspólne Odchudzanie projekt numer dwa.
To bym nie czekała dwa lata, <laughs> bo prawie dwa lata nosiłam się z zamiarem, żeby właśnie skorzystać właśnie z tego oczyszczenia z C dziewięć, więc to jest takie dwa lata noszenie się z zamiarem, aż wreszcie odezwałam się i jestem.
<laughs> Widzicie? Tak. Tak. Co skorzystać. Widzicie? No, no, no. A ja, a ja tak. A ja tak spokojnie czekam i czekam, więc no cieszę się, że właśnie chciałam usłyszeć tą informację, czy to było właśnie potrzebne, czyli e, potrzebne.
Czekam. Potrzebne.
Cieszę się bardzo właśnie.
Potrzebne.
Ja powiem Wam z własnego doświadczenia przez ten miesiąc e, e, nauczyłam się, oj, nauczyłam się myć okna, e, naczynia, coś wkładać do zmywarki, podłogi i wszystko na tym telefonie i po prostu z tą jedną ręką, więc e, naprawdę też się dużo rzeczy <laughs> nauczyłam, że można, można, ale najważniejsze jest e, taka teraz, e, o, ja jestem taką osobą, że ja uwielbiam pomagać i tutaj mam satysfakcję.
Można.
Dzisiaj dziewczyny dzwonią, że czy jestem zadowolona i w ogóle tak, jestem zadowolona, bo łącznie zgubiliśmy sto cztery kilogramy, To jest mega bardzo dużo i e, uważam, że dalej będziemy, dalej będziemy po prostu gubić te kilogramy, tylko będziemy, no wiadomo, że podtrzymywać to, tak?
Tak.
No bo już, no to wszystko musi iść cyklicznie, więc no wiemy, co mamy dalej robić.
Tak.
E, też będziemy się spotykać, więc projekt numer dwa e, niby oficjalnie się skończył, ale tak naprawdę przyjaźnie się nie kończą e, i po prostu zaczynamy zaraz projekt numer trzy. Więc kochani, kto będzie chciał, od piętnastego ruszają nowe zapisy. E, wiadomo, <clears throat> kto pierwszy, ten lepszy. <laughs> Warto się zapisać. E, Warto, tak.
Warto skorzystać z tego.
A e, tak naprawdę zaczynamy po świętach od razu się odchudzać, no bo już dam tam spokój na te święta, nie? Więc no zapisy robimy od piętnastego, a po świętach po prostu e, dalej ruszamy. Więc ja bardzo dziękuję.
Jeszcze o wczorajszym, ile wyświetleń wczorajszych.
Tak właśnie chciałam, bardzo dobrze. Mówię, że to jest moja zastępczyni, no to już tak. E, słuchajcie, i to jest bardzo ważna informacja. Kwadrans z Olą właśnie, odcinek ósmy z pięćdziesiątego piątego odcinka dobiegł końca. Więc wy tam w ogóle polubić, udostępniać nasze, e, nasze transmisje, bo to są bardzo ważne i bardzo ważna wiadomość. Słuchajcie, wczorajszą naszą transmisję, którą po prostu była na żywo, był pokaz mody, e, był szampan, były kwiaty, były prezenty, było e, też no, dużo fajnych, e, każdy wyrażał się opinię na, na temat całego tego projektu. Słuchajcie, obejrzało samych wyświetleń do, do tej chwili, bo teraz sprawdzaliśmy, tysiąc czterysta wyświetleń, więc myślę, że e, tak jak my jesteśmy tutaj gdzieś też na początku, na tym starcie tego wszystkiego, więc tysiąc czterysta wyświetleń po nawet doba nie minęła, tak? No bo to była wczoraj wieczorem osiemnasta trzydzieści transmisja, więc myślę, że to jest też dla nas wielkim sukcesem. Wszystkim bardzo dziękuję. Dla Was wszystkich wysyłamy serduszka. I Kasiu, na koniec tradycyjnie kubeczek, więc bardzo proszę, żeby Ci było przyjemnie, żebyś pamiętała o nas, to dla Ciebie będziesz aloes.
I będę pić <laughs> aloes.
Więc dziękujemy bardzo, do widzenia, życzymy miłego dnia i dużo energii, dużo pozytywnej e, mocy.
I pozdrawiamy i Ci dziękujemy.
Pozdrawiamy. <laughs>